Witam wszystkich serdecznie w tym pięknym, no, no może nie do końca pięknym, ale zawsze jakimś tam dniu. Otóż postanowiłem pod wpływem pewnej osoby zarządzić drugą edycję sekatorowego F A Q. Tak, pamiętacie ten moment, w którym postanowiłem jakoś tak zarządzić pytania i odpowiedzi? Wy zadawaliście pytania, ja odpowiadałem, wszyscy nie byli zadowoleni, bo oczywiście odpowiadałem źle na te pytania, wyszło to beznadziejnie i w ogóle wszyscy rzucali potem we mnie pomidorami. I do dzisiaj mam traumę. Ale cóż, druga edycja, ponieważ jest was już troszeczkę więcej i myślę, że przydałaby się wam okazja, żeby zadać jeszcze więcej pytań, a skoro jednej osobie to, nie wiem, tęskno jest za takimi pytaniami i odpowiedziami, to postanowiłem się dostosować do prośby zrobienia drugiej edycji tego sekatorowego F A Q. Więc cóż, nie przedłużając i no nie owijając w bawełnę tak jak ostatnim razem, bo strasznie mi się to wtedy przedłużyło, e, cóż, proszę was o zadawanie mi pytań. Pytania mogą być mniej lub bardziej dyskretne, to już zależy od was, postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Możecie mnie pytać o prawdziwe życie, chociaż tak to bardzo, no nie wiem, czy tak jakoś chętnie będę na to odpowiadał, ale mimo wszystko spróbuję. Tak czy siak, e, zasady są takie. Trzy pytania na łebka. Tak, każdy może zadać do trzech pytań, nie musi zadać trzy, może zadać jedno, dwa albo trzy. To zależy od was. To tak, żeby, żebyście mogli zadawać więcej niż jedno pytanie, ale no, żebyście mnie nie zalali po prostu falą pytań w stylu, czy lubisz placki. Pytania, które będą się powtarzały, będę ignorował, a będę zbierał te pytania do, powiedzmy, nie wiem, do końca tego tygodnia. Dam w biuletynie znać, kiedy przestanę już zbierać pytania i kiedy będę przy-, przygotowywał odpowiedzi. Więc cóż, to by było na tyle i do następnego razu czekajcie na odpowiedzi.